Dobry wieczór. No myślę, że pierwsza połowa w naszym wykonaniu była prawie idealna, bym powiedział, bo intensywność, z jaką weszliśmy w mecz, tworzenie sytuacji, nie pozwalanie na przeciwnikowi na praktycznie nic. To była taka Arka, którą bym chciał widzieć i no myślę, że Polonia sobie nie stworzyła w pierwszej połowie żadnej sytuacji i zdominowaliśmy totalnie ten mecz. W drugiej, no jak to bywa w piłce, nie da się tak 90 minut grać na takiej intensywności, trochę mieliśmy problemów już, ale mimo wszystko to co sobie w przerwie powiedzieliśmy, czyli te fazy przejściowe, czyli kontrataki, czyli po odbiorze szybkie przedostanie się pod bramkę przeciwnika również nam tworzyły sytuację. Także to na pewno zdecydowane, pewne i zasłużone zwycięstwo z naszej strony. Dziękuję.
No cóż, przegrywamy dzisiaj wyraźnie z liderem rozgrywek, z Arką Gdynia. Szkoda tego początku, bo był bardzo słaby w naszym wykonaniu i praktycznie to ustawiło mecz. Nie mogliśmy złapać rytmu, przeszywała nas Arka prostymi podaniami praktycznie przez środek, wychodząc do klarownych sytuacji, więc musimy sobie to przeanalizować, zobaczyć, w których momentach popełniliśmy błędy, żeby to wszystko naprawić. Więc tak jak mówię, no tutaj nie ma za bardzo co komentować, przegrywamy wyraźnie. Pierwsza połowa ustawiła mecz i trzeba było robić wszystko, żeby jak najlepiej grać w drugiej połowie, poprawiać tą grę, próbować stwarzać sytuację po to, żeby ten entuzjazm w drużynie cały czas był na boisku i żeby można było realizować założenia i cele. Tak jak mówię, trudny początek, ale my broni na pewno nie składamy. Będziemy cały czas pracowali ciężko, rzetelnie i szukali swoich szans w kolejnych spotkaniach. Dziękuję bardzo.